Sobie zostawcie lajka i suba.
Rekin, przywitaj się.
Turniej trwa, ale tylko solo. A i jeszcze w sumie Godzilla tam coś się zmieniła. Tu jest Godzilla.
A w karnecie muzycznym teraz można odbierać, nie?
No.
Dodatkowe?
Gdzie?
Nowy karnet muzyczny jest. Nową gitarę ma.
Ja już tą nową.
A to wczoraj dostałem.
Ja też.
Takie drewniane, o to ci chodzi?
Mhm.
O, nic ciekawego.
Mm. Ale w sumie masz na przykład, jak grasz inną grę, nie? Na przykład masz taką muzykę czy coś w Fortnite. Nie? No to tam na przykład możesz sobie, jak to się nazywa? Możesz jakby sobie tak zrobić, że na przykład grasz na jakichś instrumentach.
No, mam tam perkusję, gitary jakieś.
O nie, nie, dostanę bana, nie mogę przez tego grać. Napiszcie dla ław łap i powiedzcie na następne nagrywanie, albo teraz na tym filmiku napiszcie, gdzie mam lecieć następną rundkę, na przykład tu, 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 obojętnie gdzie.
A skąd ty to masz te?
Kto?
Ty.
Dostałem. Nie, ja nie, ani złotówki nie wrzuciłem w tą grę.
Ale co? Gitarę! Ci chodzi o tą gitarę normalną.
Nie, no te powitanie, tak? Czy o co ci rekin chodziło?
No.
Od tego żółwika.
Od tego. O tą Godzillę, ale ty przecież nie masz tej Godzilli.
Nie, to żółwika się daje.
Co żółwika?
O,
No.
ale tu ich leci.
Ale co żółwika?
No, że przybija żółwika.
No to żółwika, przybija żółwika i pójdzie.
Ja nie mam właśnie tego żółwika, ja mam właśnie tego żółwika, ale mam tą emotkę, ci chodzi.
No.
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 A ja mam, tylko że nie mogę jej na razie znaleźć.
Rekin, bierz tego. Bo tu leci.
Zapomniałem, że to jest zero budowania, nie?
A, rekin też nie weźmie. Już wylądował.
Ja też nie wezmę. Sorry, że gramy zero budowania, wcześniej graliśmy jakoś budowaniem i ciągle przegrywaliśmy.
Oni tam do tyłu polecieli.
A gdzie on?
Oni chyba nie wzięli po to.
Nawalają się tam.
Leży?
Jak oni się nawalają, to idę po bota jak jest.
No już mam go.
A ty już go wziąłeś, a. To nic nie mówisz.
Czekajcie chwilę.
A małe fiolki zostawiłem dwie małe z tyłu.
No ja wziąłem właśnie też dwie sobie.
Że cztery.
Dobra, to na razie tego nie robię. Tylko znajomi mogą mój nick widzieć. Idźcie to komako.
Idziemy na nich, Wiktor.
Dobra.
Ja jestem w chałupie.
Ja bym już na budu, to aby to w sekundę zrobił. A wiesz, jaka jest lipa na zero budowania? Na przykład jak się ostro biją, na przykład nie możesz podbudować, albo na przykład jak nie możesz pod tą górę podejść, to możesz podbudować, a na zero budowania właśnie takiego czegoś nie masz.
Halo, skręt.
Nie mam takiego samego.
Macie samochód, czy poszliście z buta?
Buta.
No to wezmę samochód i podjadę do was. Gdzie ten holoś?
Tak, Wiktor, no.
Tu na dole gdzieś.
Leży.
Jeszcze tu, na przyczepie. 15 leży. Jeszcze jeden tu gdzieś jest.
Jadę już do was.
O, złota laserówka. Nie ma nigdzie mojej broni? Fioletowy holoskręt. Ale mam, jestem Sigmą. Tutaj w sumie coś tam pozmieniali.
A my rekin kim jesteśmy? Jak on jest Sigma, to my jesteśmy Bambiki.
Nie.
Ja to za stary jestem na to. Sigmy, nie Sigmy.
Nie pytaj się, dlaczego mi leci dym z uszu.
Umiesz puszczać dym z uszu, jak palisz papierosa?
Weźcie. Ja nawet nie palę.
<laughs> Nie, rekin.
Ale miałem farta, ale na budu chociaż się zabuduję. Mogę się tu zrobić boksa, żeby tyle HP nie dostać. A tu? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, wygrywamy tą rundkę. I...
Jeszcze nie wygrywamy.
Ale nie ale może wygramy.
Pożyjemy, zobaczymy, nie?
No.
Ja.
Może za parę dni na przykład nagram jakiś filmik z innej jakiejś gry.
Niebieskiego też
Na przykład ze Squid Game, że muszę na przykład zrobić coś tam ze Squid Game, na przykład takie zadania, możecie dać w komentarzu. Jakby. Co na przykład mam, na przykład co mam zrobić w jakiejś mapce czy coś.
Łupion.
Na Squid Game co mam zrobić w Fortnite.
A tu
Na
Dobra, mam.
mam...
przykład mam wygrać coś. Tylko na końcu jest ta nienormalna taka średnia gra.
No tu gdzieś duszek? Rumiane. Dobra, nie?
Nie, tam gdzie ja nie zaznaczyłem. Tu.
Do browarki. Dobra, zamiast bunkrów.
Ja mam dwie duże te.
600 parę metrów.
Dwie niebieskie duże.
Ja wam wyślę ten filmik na ten. Jak to się nazywa? Na grupę. Ta laserówka jednak nie robi takiego. Zresztą laserówka jest w sumie dobra. A na Fortnite OG ma fajna broń powrócić. Dopóki już nawet coś tam mówili, że coś powróciło na OG. Coś tam miało powrócić.
Szanuj bocik.
Jak nie tamto i u mnie?
Dobra, tu już nic nie ma ogólnie. Samochód!
A ja myślałem, że to wy pojechaliście.
Ja też myślałem, bo nie miałem w ogóle żadnych tych.
Pojechali do góry.
Nie biegnij, Wiktor. Trzeba też wziąć jeepa. Dobra, weź tego jeepa, dawaj do nas.
Tutaj. Ja tu koło siebie mam gdzieś go, czekaj. A, tutaj mam. Siadaj, Wiktor, bo ty zmieniasz. No, jedziesz.
Moje ma w sumie lepsze zawieszenie. Na duszka lecimy, czy?
Tak, jedźcie do góry na górę.
Ja wysiądę.
Tam był ten.
Dawaj w nich. Dawaj furę. Jedź, jedź, jedź. Skakuj.
No.
Siadaj.
Dobra, ustań tu za kamieniem, za kamieniem.
Biały.
Dobra, dobra, on nie żyje, nie żyje, to.
Ale go trzeba dobić.
Komu rekin gwizdałeś gorąco?
Czekaj, ja go zabiję z laserówki, nie bijcie go. No nie, bij go!
Dawaj, Wiktor.
Też miałem złotą laserówkę.
Ten miał fioletowego polosia.
Ja mam fioletowego.
Samochód. Samochód jedzie.
Laserówka.
125 wejdę.
Weź też laserówkę.
Nie no, to
Ja jej nie chcę.
Taką dobrą broń.
Samochód, samochód.
Oni uciekli czy jak?
Oni też walą z laserówki.
Jest tam gdzieś, gdzie oni są?
To są medaliki.
Jest medalik, medalik. Nie mamy żadnego zdjęcia.
Takie
Z czego oni walą?
Z laserówki.
Idziesz do mnie tam. Idziesz na górę.
Tu są. Mamy otwarte drzewo? To są...
Tam jest biega, tam.
27, 54. Musiałem się dosłownie... Uwaga, uwaga!
Białko.
Biały.
Jeden hit i on leży.
No. Tyle samochodu nie mamy. Ale tu jest jeden na dole. Laserówka, Wiktor.
Zabiłeś tego na dole?
Nie.
Nie.
Kuźwa, ten z lasera mnie namierza. Pa, kurwa, namierzył. Muszę wziąć potkę.
Damian, ty masz się ruszać, jak on cię mierzy, widzisz, że cię celuje.
Kurwa. Ktoś inny we mnie jeszcze napierdala.
No to dawaj do góry, co ty tam na dole robisz?
Zwiałem na dół, bo ten z laserów we mnie walił.
Się musisz ruszać na boki. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Wejdę do chaty i sobie potnę.
Tam jest koleś.
Na wyspę chodźmy. Będziemy mieli lepszy widok. Ręce. Lewandowski.
Dobra, mi zajebał.
No ja też właśnie oberwałem trochę. Dobra.
Dobra, ja im zaraz dam z tego, z maszynówki.
O!
Dobra, wiejemy stąd.
Tyłu po plecach kogoś znalazło.
Ja go chcę zabić.
Jest, jo, widzę.
A, Pedri.
Zaskał.
Honduras.
Dobra, wycofujemy się, chodź Wiktor, chodź.
Ja tak szybko nie potrafię jak ty chodzić.
Idziemy na wyspę? Gdzie jest to wyspa? Jest jakiś samochód w ogóle?
O, niebieski kolor będzie lepszy niż zielony.
Byłeś na środku, a nawet nie wzięli skrzynki.
No oni gdzieś tu są, po prawej, Wiktor.
To są ci dobrzy.
No, na stację wchodzą.
Na stacji.
Oj, tu w krzaki. Oni na wyspę chyba jadą.
Stacja chyba mogę rozwalić. Oni właśnie nie są za nas. O! Wziąłeś sobie laserówkę złotą.
Mhm. Kto to strzelał?
Chłop z laserówki. Masz złotą laserówkę czy jaką?
A ja...
Jaką masz laserówkę?
Złotą, złotą.
To dobrze.
On strzela na wyspę czy z wyspy?
Nie, on w auto.
Do was wali.
Uważaj, Damian.
A, widziałem, widziałem.
Plecy, plecy, plecy!
Plecy.
On tu do nas pada! Pomocy!
Idę, idę do ciebie.
Leży! No nie no!
Do której ty strzelasz, Wiktor?
No nie no! Nienawidzę Fortnite'a! Moją broń wziął. To oni są nuby! To są nuby te.
A.
Dobra! Jeden przy koron musi tam gdzieś pleców zabić.
Padli?
Gdzie jest twoja karta?
Ja biorę ten teraz moją broń. O, moja broń! Nie bierz mi mojej broni!
Dawaj, dawaj, lecz go, lecz go, lecz go, lecz go, lecz go, chodź, szybko, szybko!
Tylko nie bierz mojej... Nikt...
Damian, podnoś go!
Jestem!
Muszę szybko iść po koronkę i po moją broń. Złotą teraz mam. Mityczną. Nie bierzcie mi tej mojej tej maszynowej.
Tak nic nie bierzemy. Ja mam.
Lecz się, lecz się szybko.
Holo.
Koronę wziąłeś?
Ta.
Niebieskie fiolki miałeś, małe i duże, Wiktor, podaj.
Ja mam 3 duże.
Zabiliśmy tych, którzy się ostro bili.
Dobra, wiejemy, bo tu już strefa idzie.
Możemy to w sumie wygrać, bo pokonaliśmy tych najlepszych.
Możemy iść na wyspę.
No w sumie.
Tutaj też.
Nie mamy już tych.
Ale tu też ci dobrze bili, bo tu biegli.
Lewandowski.
Chodź, no chodź, chodź, Wiktor, chodź.
Pedri. Lewandowski. Ole.
Tu jest duszek.
Nagrywanie ile trwa? 18 minut.
No co za...
No o co chodzi?
Dawaj do góry, dawaj do góry, Wiktor.
No o co chodzi? Ja mam baga! O co chodzi? Ja mam baga!
Leci ktoś, leci tutaj ktoś.
Ale ja mam baga!
Gdzie leci rekin?
No nie wiem, lecą tam.
To Wiktor.
Bo nie mam już baga.
No, strzelają bota.
Dobra, bijemy bota.
Ten, co ucieka, to biały był już.
Bossa.
Bij bota, bij bota, Damian.
Walę, walę po głowie.
W głowę.
Nie.
On się boi nas.
Wcale mu się nie dziwię. Gdzie on jest?
Dawaj ze strefa, bij tego, Wiktor.
Dla mnie mityk.
Dobra, patrz.
Dobra, wiesz.
Strefa porywale jest.
Katanę wezmę za małe potki biorę.
Dobra, wiejemy ze strefy.
Bo strefa bije po dwa.
No.
Ja nie mogę. Macie jakieś apteczki? Bo ja mam.
Leci do was, gościu.
Ale czy masz jakąś apteczkę? Bo ja mam.
Ja mam trzy.
Ja też mam.
No rzucaj.
No co tak szybko to idzie?
Ma coś niebieskiego?
Ja...
Nadal masz coś niebieskiego?
Mam dwa niebieskie.
Strefa bije już po 5.
Ale tu jeszcze gościu biegł za mną.
Ja nie mogę. Macie plecy macie plecy. Dobra, chodźmy do strefy.
Wiem właśnie. Czekaj, ja muszę pod... Oby nic tu nie kurwa biegło. Chcesz rekin niebieską?
Nie, już mam pełno. Dobra, uciekamy tam do następnej strefy.
Burza tego gościa, co was gonił, powala.
Albo powaliła.
Powaliła właśnie.
To jeszcze zostało... A, sześciu.
W czterech ekipach.
O, Andrzej przyjechał.
O tej godzinie?
O, po żonę jedzie do roboty.
Wiktor.
Co? Ja jestem po prostu tu.
Liga mi się rozwaliła.
Cześć, Andrzej. Co to jest? To moje. I to moje. Cześć, byście się nie widzieliśmy.
A zostało dwóch typów.
Trzech.
Trzech.
Trzech. To oddział czy jak?
Nie.
Oni się tam biją. Możemy im pomóc tam.
Jak możemy im pomóc? Czy się niby z nimi zakolegujemy?
Podobijać ich.
No oni jak się między sobą biją.
<laughs> O, biegną.
Jeden dead? Jest.
Yeah.
GG.
Dobra, dajcie mi chwilę, pójdę jeszcze z nim zapalić, jo?
Akurat... Dobra, akurat jest to na YouTube fajne. No, się.
A, bo goronka.
Narka, widzowie.